Ja mówię z perspektywy mieszkańca, który będzie musiał za chwilę ocieplać dom, bo będzie musiał spełnić jakieś normy dwutlenku węgla czy czegoś. Zaczęło się od rolników, ale tak jak mówiłem wojewodzie, który uciekł, nie chciał rozmawiać na ten temat.
Dziękuję bardzo.
Pan unika tematów.
Oczywiście dzisiaj, zgodnie z moją deklaracją, przekażę ministrowi rolnictwa.
Ale powiem panu, że to jest wygodne dla pana, bo pan musi tylko pismo przekazać. Ja do pana się zwrócę z takim projektem i sprawdzimy, czy doprowadzi pan do tego, żeby zaprosić tu rzeczywiście ministra i premiera. Ale pan odbiega, pan odbiega. Ja mówię o czymś innym. Ja mówię o tym, żeby pan zorganizował debatę, wezwał tu premiera, ministra, ponieważ będziemy dążyć do tego, żeby wypracować formułę współpracy w tym zakresie z Śląskim Urzędem Wojewódzkim.
Chętnie.
O te rzeczy, o które pytam, może się pan do nich odnieść?
Ale dziś jesteśmy na proteście rolników tutaj przed Śląskim Urzędem Wojewódzkim.
A jutro w sprawie ocieplenia domów.
Nie mam wiedzy na temat tego typu protestów.
Unika pan pytania.
Nie, nie unikam odpowiedzi, natomiast to jest tak, że dziś rozmawiamy o tych postulatach, z którymi przychodzą rolnicy.